Pioneer A pięćset dwa R z typową usterką. Zapraszam do oglądania.
Bolączką Pionera A pięćset dwa R, który dzisiaj u mnie gości na stole, jest selektor źródeł zrealizowany na mechanicznej przekładni zmieniającej kanał lewy i prawy wraz z ustalaczem ich położenia. Do odlutowania używam topnika oraz plecionki, co spowoduje wyssanie całej oryginalnej cyny. Na koniec odlutowywuję jeszcze piny silnika i całość bezproblemowo odchodzi od płytki. Po zdjęciu osłony przekładni znajduję ukruszony trybik mechanizmu, przez który niemożliwe było, by selektor działał prawidłowo. Całość rozbieram, czyszczę i konserwuję, żeby przełączanie źródeł działało w przyszłości bezproblemowo. Trybik został wysłany do mojego kumpla Pawła na wydrukowanie nowego, który będzie działał tu trwale i bezawaryjnie. Nowy trybik jest już na miejscu, a wszystkie tryby smaruję silikonem P T F E do właśnie tworzyw sztucznych, by zniwelować tarcie. Całość zamykam i montuję w odwrotnej kolejności razem z przylutowaniem.
Poza usterką, z którą ten pionerek do mnie trafił, pan Roman, właściciel tego Pionera, poprosił mnie, abym dodał do niego moduł Bluetooth, który pozwoli na bezproblemowe strumieniowanie dźwięku, czy to z telefonu, czy z komputera, prosto do wzmacniacza, bez użycia jakichkolwiek kabli.
Podpinam się pod wejście line zgodnie z ustaleniami z właścicielem. Postanowiłem więc wsadzić osobny zasilacz, który będzie włączany po uruchomieniu wzmacniacza. Zostało go sprytnie skamuflować i podpiąć pod uzwojenie pierwotne wzmacniacza.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever.